Witam Państwa bardzo serdecznie, Adam Strojniak. Szanowni Państwo, dzisiaj dzięki pouczającemu wykładowi mojej koleżanki zrozumiałem. Zrozumiałem, że z pasożytami nie ma co walczyć. One po prostu są i one po prostu będą. Będą tak długo, jak to w nas będzie pożywka. Pożywka, na której pasożyty będą lubiły się karmić. Dlatego, kochani, nie stwarzajmy z siebie pożywki. Pracujmy nad sobą, bo to widocznie od nas zależy, czy chcemy żyć w symbiozie z pasożytami, czy może rzeczywiście zaczniemy robić wszystko, aby pasożyty na nas nie pasożytowały.